Ej, za wami, za wami, za wami, za wami!
Pirata za tobą! Ognia, ognia, pirata, tutaj, tutaj, tutaj!
Otwórz
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu!
Nie. Nie idź, kandelka, nie!
Czekaj, czekaj, więcej, więcej osób, więcej osób!
Kandelka mówiłem!
Kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię Polsko. Kocham cię, kocham cię, kocham cię Polsko.
Wczoraj biorę leki na schizofrenię i znikasz.
Zgłoszona. Da, da, Daję ci reporta.
Pointa, pointa. Biorę, biorę leki na schizofrenię i znikasz.
Proszę, proszę,
Kartę daj, proszę, proszę, kartę, kartę daj.
proszę,
Moje uszy enigma. Co?
Kartę daj, kartę daj, daj kartę.
Plaga, plaga, chodź tu, plaga, chodź tu, chodź tu. Weźcie sobie kartę.
Jedźcie na dół.
Nie, nie.
Kobieta! Nie wiedziałem, że ta gra jest taka straszna.
Co ty robisz?
Uwielbiam cię, uwielbiam cię, jesteś świetny, świetny jesteś.
Ej, kobieta mi mówi, że mnie uwielbia, co mam robić w tej sytuacji? Pointa, pomóż.
Zabij się.
Grze
Coś. Gdzie, gdzie ty jesteś? Kwaśny! Nie! Kwaśny się zabił! Kwaśny się zabił!
Ej, czekaj, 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 wpuść go, wpuść go tu, chodź tu, chodź tu, wchodź tu do środka, do środka wchodź, ej, kurwa! Tu do środka wchodź, a ty jesteś jakiś kurwa łomny!
Cześć, daj mi to, daj mi to, daj mi kartę, daj mi kartę.
Nie, nie dam ci.
Daj mi.
Ja mam kartę, ja mam kartę, ja mam kartę.
O, zobacz, mam kartę.
Daj mi kartę, ty nie wiesz, jak się tym
A szczeknij, a szczek, jak, jak szczekniesz?
Pier...
Nie skoczę, nie skoczę, nie skoczę. Pa, pa, nie skoczę, nie, nie ma chuja. A jedno. Kurwa, nie.
O, spadł!
Kandelka, nie zrozum mnie, nie zrozum mnie źle, ale nie lubię cię.
O, no, zrozumiałem.
Czemu ty jak skaczesz, kurwa, jak pojebana?
No bo mam owsiki w dupie. No rysuj!
Narysuję teraz pointę.
Furasa? Mały wątły furas.
Nienawidzę. Nienawidzę was.
Przecież to jest grzyb! No ale nawet nie wiem, co ty zrobiłeś, bo dałeś leki przy mnie.
Nie No tak, no.
No i co to miało być?
Że lubię, lubię leki. A nie, że ćpam, znaczy, no ku... Po co się leczysz?
Ja też mam granat.
Lamusie.
Aha, dobra.
Panowie, no.
Nie, żartuję, nie, żartuję, ja żartuję. Nie no, panie... Klasyk.
To Eee, Hot peanut.
Ma jeszcze pięć sekund. A co ja mam? Nie, A ile? Teraz od pięciu, teraz pięć sekund ma.
Musisz uciekać przed peanutem.
No on jest
Nie, weźcie tego prosto.
Skacz, skacz, prawie zawsze, skacz, skacz. No skacz, złapię cię.
Bo ty byś nie miała tam przeskoczyć.
Skacz, złapię cię.
Co ty robisz?
Robiłaś. A jeszcze chciałaś się coś pytałaś jeszcze coś.
jesteś hejterem. Ej, patrzcie.
O, ktoś leży. O kurwa.
Lugen mnie skuł, gdzie jest Lugen?
Chodź, Lugen, kurwa!
Lugena widzę jednak. No nie.
Lugen, <laughs> zostaw go, kurwa, bo go zabiję zaraz. Chodź, kurwa, ze mną. O,
No kurwa, smaruj dupę!
Oddajcie mi go! Nie, kurwa, dajcie mi go! Jakiś skibidi toilet się wyświetla, co się dzieje? Do windy, do windy!
Kurwa.
Jem kebaba, przepraszam.
Kolana jakieś... A ty kurwa! Kolana kurwa krzywe masz, kurwa.
E, co tam się dzieje na górze?
Obrażają mnie!
Oni ważą siedem kilo.
Ty masz kurwa bity od golfa, kurwa, nie ręce.
Albo tam stoi.
Albo tam, albo...
Ty, tu jest brama w ogóle. Ja to otwieram.
Ej, Kandelko!
Hmm?
Jesteś dziewczyną?
Nie.
Okej.
Kurwa, nie zamykajcie. Gdzie? Nie! Nie! Nie!
Otwórz mi cukierki, otwórz, zamykaj za...
Chaosy się zrespiły! Chaosy się zrespiły! O kurwa!
Wiecie,
Uciekać, uciekać! Nie ma nawet tatusia z cycem!
Co to ty gadasz?
Gdzie Plaguś?
Pinatem.
A, dobra.
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę!
Jak on się tam dostał?
Co
Proszę, proszę, nie, proszę!
Zostaw, to dziewczyna, to samica! Zostaw samicę! Pomyśl o dzieciach!
Co ty pierdolisz?
Fakty, fakty!
Akurat zesrał się w bardzo dobrym miejscu. To muszę przyznać.
No powinien srać, nie?
Położono.
Nie wiem, ja to robię codziennie, a nikt mnie nie chwali.
Kandelka, wiesz co?
Hmm.
Wiesz co?
No.
No nie, kurwa, czemu nikt z was nie odpowiada co?
Co?
Ja...
Gówno!
Ty kurwa, prezydent idzie, prezydent, prezydent! Panie prezydencie, panie prezydencie, dlaczego pan nie lubi kobiet? O ja pierdolę, ugryzł mnie, ugryzł mnie. Zainfekował mnie, kurwa.
Zaraził cię rasizmem.
Proszę o... Panie prezydencie, panie prezydencie! Kurwa, panie prezydencie!
Ślepy, pięknie to ślepiony! sto sześć, sto sześć! Do tyłu!
Tak, tak właśnie się kończy życie jako ćpun. No. Na drodze, na chodniku. Pół martwy.
Co z nim?
Kierka. Czemu go zabiliście?
No nie, on coś się zaćpał po prostu i teraz tak leży.
No jasne.
U, co to za tutaj jakieś insynuacje?
Ale czy wiemy, czy na pewno nie żyje?
Nie wiem, bez kitu.
Dobra, dzisiejsze posiedzenie będzie takie, że zabijacie kandelkę, dziękuję. Dzięki.
Kolejny! Ja pierdolę, co się dzieje? What the fuck? Pojebie mnie, nie no pojebie mnie. Kapiszon, co się z tą stało? Kapiszon, co się z tą stało? Nie, no, nie, nie, jest ciemno, nic nie widzę, widzę ciebie. Ja pierdolę! Nie. Zabierz mnie ktoś. No, kurwa, no co? Spadaj!
Nioink!
S C P ki, zabijcie kandelkę, zabijcie kandelkę S C P.
Piu, piu, piu,
Nie, nie, to wszystko kurwa się nagrywa, na policję pójdę.
Nie, dobra, nie.
O ty konfidencie!
Na Na policję!
Nie, zawsze czemu mi nie!
<laughs> Na policję! Na policję! Tu!
Rozpierdalam się na ciebie, jak to będą iść.
Nie!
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 No debil!
Jako sto sześć, siema uśmiech, uśmiechnij się. Dziadu jebany, uśmiech, stój, stój, stój! Uśmiechnij się. Ale ty się szczerzysz, bo masz złote zęby, dlatego masz szczery uśmiech, bo złoto jest szczere, pozdro.
Nic nie trafiłaś.
Rebelia. O!
Kurwa.
Nie!
Nie! Nie!
No mów.
Ja nie słyszę, co chłopaki mówią.
Ale ja ci będę mówił, co oni mówią. No kurwa, na razie są cicho, no mów.
Wydra nic nie mówi, no beknął kurwa do mikrofonu. No nic kurwa nie mówią, no mów, no! No kurwa!
Wyłącz światło!
O kurwa.
Wyłącz! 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 Wyłącz kurwa to światło! Kurwa, ja pierdolę.
Czekamy.
No czemu? Nie kurwa, coś się zrobili!
Co zrobiłaś, ty jesteś taka głupia! Nie!
Czekaj, to tam
Kandelka, kandelka, kandelka. Kande... Kandelka jest córką Tuska.
Tak mi Kandel pomogłaś, miałaś mi pomóc i żeś chuja zrobiła. Umarłaś. Tam
Mów, dawaj pytanie, dawaj pytanie.
Kurwa, co jest? No nie mogę wyjść stąd!
Dobra.
Gdzie? No chodź tutaj! Dobra, chuj.
No i chuj.
Ja pierdolę. No. O!
Nie! Zabij ją, proszę! Ją zabij! Nie!
O!
O kurwa.
O!
Kapitan, dobra, baczność, kurwa.
Żadny baczność.
Kandel,
I ma publiczną egzekucję kandelki.
Ja cię kurwa zwalniam z tej jednostki, nie, nie, czy kurwa ze mną pracowała. Baczność, raz, dwa, kurwa, a bo cię zwalniam.
Nie ma, kurwa, nie ma. Do domu. Idę do domu.
Baczność! Baczność. No i zwalniamy ją z tej jednostki.
Nie! Ja się bo... Dolarka, gdzie jesteś? Dolarka, dolarka, nie widzę cię. Dolarka, nie widzę cię, nie wiem, co się dzieje. Dolarka, nie widzę mojego świata, wszystko jest czarne. Mój Boże! O!
Dobrze, dobrze,
A, nic nie widzę. O Boże. O Boże, co ja tu robię? Nie! <laughs> Mo mogę przejść? Mogę, mogę, mogę? Ja nie jestem zakuta przecież! Ja jestem zakuta. Kurwa, proszę. Zapierdol go. No zabij. O mój Boże, za tobą. Nie, no. Proszę cię.
Co ty kłamiesz prosto w oczy? Moją kobietę. Ona, ona mnie dzisiaj z Discorda rozłączyła, jak rozmawialiśmy. Mi, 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 mi.
Dobrze, dobrze, dogadaj mu, dobrze. Halo, policja? Dzień dobry, policja. Ja chciałabym e, zgłosić, kurwa... Jak to się nazywa? Bycie C-wordem. Jestem ochroniarzem, no.
Ago, proszę, nie zabijaj mnie!